Justyna Bednarek. Niesamowite przygody 10 skarpetek, 4 prawych i 6 lewych. Opowieść o skarpetce ósmej, która uszczelniła wronie gniazdo i zaprzyjaźniła się z wroną, bo wrony są fajne. Prawa zielona skarpetka uciekła w pewien piątek, gdy nikt nie patrzył. Nie podobał jej się sposób, w jaki odzywały się do niej zimowe kalesony taty. Nie wchodząc w zbędne szczegóły, spoufalały się i były dosyć bezczelne. Przyznacie bowiem, że mówienie hej mała albo jaką masz słodką piętkę i to w najmniej spodziewanym momencie może być dosyć uciążliwe. Z drugiej strony trudno się kalesonom dziwić, zimowa garderoba z natury rzeczy jest bowiem gruboskórna. Te problemy zupełnie nie dotyczyły zielonej skarpetki lewej, która leżała sobie spokojnie między różowym podkoszulkiem B i niebieską koszulą mamy, prowadząc miłe kobiece rozmówki na poziomie. Tak więc zielona prawa po prostu wskoczyła pod pralkę i tyle ją widzieli. Po drugiej stronie korytarza czekał na nią wspaniały buczynowy las pełen spojrzeń. Na pniach drzew widać było ogromne, szeroko otwarte oczy, które zdawały się patrzeć na otaczający świat uważnie i życzliwie. Rzecz jasna, nie były to prawdziwe oczy, tylko takie wyrostki na bukowej korze, ale skarpetka o tym nie wiedziała. Dlatego szła, cały czas kłaniając się drzewom i powtarzając dzień dobry, ładny mamy dzień oraz jak się pan miewa? A drzewa jak to drzewa, szumiały sobie spokojnie, co skarpetce zupełnie wystarczyło. Świat jest piękny, myślała, nie bacząc na to, że z każdym krokiem coraz bardziej oddalała się od kosza z brudną bielizną. Tymczasem na granicy lasu i pola rzepaku słychać było taką oto rozmowę. Cały dzień cię nie ma, latasz gdzieś tylko, a ja nie mam do kogo dzioba otworzyć.
Jesteś po prostu niesprawiedliwa, moja droga. Czy musisz się uganiać za robakami? Nie. A za myszami? Też nie. Tymczasem, czy deszcz, czy upał, ja ci to wszystko przynoszę prosto do dzióbka. Jaśnie pani tylko siedzi w komforcie i marudzi. W komforcie? W komforcie? Nie bądź śmieszny. Popatrz na tę wielką dziurę w gnieździe, przez którą wpada wiatr i chłodzi mi jaja. Co ja wysiedzę, wygrzeję, to on zaraz zawieje i wymrozi. Ładny mi komfort. To może usadź swój gruby kuper na dziurze, a wiatr nie będzie przez nią wpadał. Ej, bo jak cię dziobnę, to zobaczysz. Ja, gruby kuper? Może się sam przejrzyj w kałuży, co? Też coś, gruby kuper. Żebyś wiedział, że jak latasz sobie po świecie, to przylatują tu do mnie różne wrony i gdybym tylko chciała, bez trudu znalazłabym sobie sympatyczniejszego męża. No już, nie bądź się, moja kochana. Wiesz przecież, że w całym buczynowym lesie nie ma piękniejszej wrony od ciebie. Gruby kuper. No, najdroższa. Zaraz polecę i przyniosę trochę liści, żeby uszczelnić nasze gniazdko. Gruby kuper, też coś. No tak, już się pewnie domyśliliście, rozmowę prowadziło wronie małżeństwo, zamieszkujące gniazdo na wierzchołku wielkiego starego buka. Choć ptaki kłóciły się praktycznie codziennie, była to bardzo kochająca się para, która bez siebie po prostu nie mogła żyć. Pan Wrona dla pani Wrony dałby się oskubać. Ona dla niego obleciałaby całą ziemię dookoła. Oczywiście dziura w gnieździe była poważnym problemem, przede wszystkim ze względu na jajka, które pani Wrona właśnie wysiadywała. Nie chodziło tylko o to, że wiatr mógłby je przewiać i pisklaki nabawiłyby się kataru jeszcze przed wykluciem się z jajek. Po prostu któryś z nich mógłby wypaść, nim nauczy się latać i tragedia gotowa. Dlatego trzeba było sprawę załatwić jak najszybciej i pan Wrona doskonale o tym wiedział. Leciał teraz nad ścieżką biegnącą przez środek lasu, rozglądając się uważnie za czymś, czym można było skutecznie załatać nieszczelność. W pewnej chwili dostrzegł naszą zieloną skarpetkę, która na moment przysiadła na mchu i wsłuchiwała się w śpiew ptaków. Oto coś w sam raz dla mnie, pomyślał pan Wrona, pikując w dół. I już po chwili wracał do swojej pani Wrony, dumnie niosąc w dziobie znalezisko.
Teraz powinno być dobrze, zakrakał, upychając prawą zieloną skarpetkę w dziurze. Teraz żaden wiatr nie będzie nam straszny. Pani Wrona wciąż była odrobinę napzdyczona z powodu grubego kupra. Dała się jednak udobruchać, bo załatane gniazdo faktycznie stało się bardzo komfortowe. Z czasem też okazało się, że ze skarpetką można sobie trochę poplotkować, poobgadywać męskie skarpetki albo ptaki rodzaju męskiego, a wiadomo, że nikt tak dobrze nie rozumie kobiety jak druga kobieta. Jednak prawdziwe korzyści z obecności skarpetki w gnieździe ujawniły się, gdy na świat przyszły pisklęta. Prawa zielona pomagała wronom pilnować dzieci i dzięki temu wronia para mogła sobie polecieć na randkę albo po prostu rozprostować skrzydła. W roli opiekunki małych wroniąt zielona skarpetka czuła się naprawdę wyśmienicie. Czytał Bogdan Dmowski.